Mamo, chyba czas się wyprowadzić.
Wynajem jest drogi, kredyt jeszcze droższy, ale zawsze możesz mieszkać z mamusią.
Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie przeanalizuję sytuację na rynku najmu, a także porównam ją do tego, co dzieje się na rynku kredytów hipotecznych. Tym samym odpowiem na pytanie, co aktualnie bardziej się opłaca: wynająć mieszkanie, czy też kupić je za pomocą kredytu hipotecznego. Odpowiem również na pytanie, dlaczego osobiście uważam, że ceny najmów mogą mocno wzrosnąć, jeśli Rada Polityki Pieniężnej nie obniży stóp procentowych. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. A zatem, co dzisiaj jest korzystniejsze? Wynająć mieszkanie, czy też kupić je na kredyt? W tym celu stwórzmy sobie hipotetycznego Wojtka z Krakowa, który jako trzydziestoletni singiel stwierdza, że najwyższy czas się usamodzielnić i wyprowadzić od rodziców. W końcu dziadkowie mają swój dom, rodzice mają swoje mieszkanie, więc postanawia nie być gorszy i też chce mieszkać u siebie. Jest singlem, więc wystarczy mu kawalerka o powierzchni trzydziestu metrów kwadratowych. Po przejrzeniu wielu ofert widzi, że średnia cena takich mieszkań wynosi około pół miliona złotych. Oczywiście nie ma takich pieniędzy, więc zgłasza się do nas, abyśmy mu pomogli znaleźć najlepsze oferty kredytów hipotecznych. Posiada on dziesięć procent wkładu własnego, czyli pięćdziesiąt tysięcy złotych i decyduje się na kredyt hipoteczny wielkości czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Załóżmy więc, że kredyt wzięty na trzydzieści lat będzie miał oprocentowanie w wysokości siedem przecinek osiem procent w skali roku, co daje nam trzydzieści pięć tysięcy sto złotych odsetek rocznie, a więc dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć złotych miesięcznie. A przypominam, że są to same odsetki. Dodając zatem do tego część kapitałową, rata miesięczna wyniesie nieco ponad trzy tysiące dwieście złotych. Trzeba więc przyznać, że jest to duża kwota, szczególnie jeśli mówimy o singlu, trzydziestometrowej kawalerce i jeszcze obowiązku posiadania pięćdziesięciu tysięcy złotych wkładu własnego. Tym samym Wojtek racjonalnie stwierdza, że nie, tyle to nie zapłacę i kieruje swoje kroki znów na portal z ogłoszeniami. Tym razem klikając w kategorię wynajem. I tutaj może odetchnąć z ulgą, ponieważ średnia cena najmu trzydziestometrowej kawalerki w Krakowie wynosi około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Dlatego nasz Wojtek postanawia, że schowa dumę w kieszeń i teraz mieszkanie wynajmie. A sam skupi się na zwiększeniu swoich zarobków i uzbieraniu jeszcze większego wkładu własnego. I teraz znów pytanie.
Czy sytuacja Wojtka z Krakowa to odosobniony przypadek, czy też w innych miastach jest podobnie? Za moment odpowiem Ci na to pytanie, ale teraz to jeśli interesują Cię tego typu zagadnienia, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. A zatem, aby odpowiedzieć na pytanie, czy Wojtek z Krakowa ma gorzej niż reszta kraju, spójrzmy na tabelę z raportu przygotowanego przez firmy Expander oraz Rentier kropka i o. No więc pierwszą sprawą, o której muszę powiedzieć, to fakt, że raport ten bierze pod uwagę wysokość pierwszej raty razem z dopłatami z programu Mieszkanie na Start. I to dla kredytu bez wkładu własnego. A jak wiadomo, program na ten moment został przesunięty na początek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A zatem obecne raty kredytów są jeszcze wyższe niż te przedstawione w tabeli. Skupmy się jednak na sytuacji singla, bo to dla nich ewentualne dopłaty z mieszkania na start są najmniejsze. Więc wartości w tabeli są najbliżej obecnej rzeczywistości. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to przewaga czerwonych kropek nad zielonymi. A kropki czerwone oznaczają sytuację, w której rata kredytu jest wyższa niż czynsz najmu. No więc nieważne, czy jesteś Pawłem z Warszawy, czy też Martyną z Gdańska, czy naszym Wojtkiem z Krakowa, w większości przypadków więcej zapłacisz za ratę kredytu hipotecznego niż za najem. Oczywiście są też miasta, w których sytuacja jest odwrotna, stąd każdy przypadek należy analizować indywidualnie, bo może się okazać, że w Twojej sytuacji bardziej opłaca się jednak kupić niż wynająć. Jeśli chcesz, abyśmy sprawdzili, jaka rata kredytowa będzie w Twoim konkretnym przypadku, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. I możesz teraz pomyśleć, że no dobra, czyli w najbliższej przyszłości nie ma co myśleć o kredycie hipotecznym i trzeba szukać mieszkania na wynajem. I rzeczywiście, aktualnie taki tok myślenia wydaje się być prawidłowy. Ale zastanówmy się, co się wydarzy, jeśli na ten sam pomysł wpadnie większość Polaków. Otóż, zgodnie z prawami popytu i podaży, jeśli rośnie popyt, to rośnie też i cena, więc najem będzie coraz droższy. Uważam też, że drogie kredyty hipoteczne to nie jest jedyna przyczyna wzrostu liczby najemców. Drugim powodem może być hamowanie wzrostu cen mieszkań. Aby lepiej to zobrazować, spójrzmy na mapę przygotowaną przez serwis Gratka. Jak widać, ceny mieszkań w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w niektórych miastach w stosunku do poprzedniego miesiąca spadły. Oczywiście nadal przeważają wzrosty, ale nie są to już takie wartości jak jeszcze jakiś czas temu. Dla porównania, pomiędzy lutym a styczniem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ceny mieszkań w Krakowie wzrosły o cztery procent, a w Katowicach o osiem procent.
A aktualnie ceny w tych miastach spadają. Zgodni są też eksperci, którzy przewidują, że ceny mieszkań będą dalej hamować. A dodając do tego niską inflację oraz niepewność programu Mieszkanie na start, może dojść nawet do sytuacji, że ceny albo w końcu się zatrzymają, albo nawet zaczną spadać. I to w całym kraju. Tym samym coraz więcej Polaków będzie czekało na ten moment i wstrzyma się z zakupem mieszkania, a zamiast tego wybiorą opcję najmu. Taka sytuacja plus drogie kredyty hipoteczne może być katalizatorem, który doprowadzi do tego, że ceny najmów zaczną gwałtownie wzrastać i wtedy znowu zakup mieszkania na kredyt będzie bardziej opłacalny. Pamiętajmy również o perspektywie długoterminowej, bo pewne jest, że stopy procentowe w końcu spadną. Stąd też optymalnym rozwiązaniem jest na ten moment odpowiednio się przygotować, czyli mieć wkład własny, zdolność kredytową i odpowiednią osobę, aby nam w tym wszystkim pomogła. Dlatego też zapraszamy do kontaktu z naszą firmą już dzisiaj. Przeanalizujemy Twoją konkretną sytuację, podpowiemy, co robić, aby ją poprawić oraz, co najważniejsze, damy znać, jak sytuacja na rynku ulegnie zmianie. A tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.